Orzechy to właściwie jest pestka owoców. Normalnie my większość pestek wyrzucamy, natomiast tutaj wykorzystujemy tą pestkę ze względu na to, że składniki odżywcze, które są zgromadzone w tej pestce, są, no, są, nadają się do zjedzenia i są niezwykle wartościowe i organoleptycznie, i są niezwykle wartościowe też odżywczo, jak się okazuje. Orzechy są produktem roślinnym, który zawiera znaczne ilości tłuszczów i są to akurat dobre kwasy tłuszczowe w składzie. Tam jest akurat mała zawartość nasyconych kwasów tłuszczowych, których się boimy ze względu na ryzyko wystąpienia chorób układu krążenia. Natomiast w przewadze są kwasy tłuszczowe jedno nienasycone, czyli takie, których też jest bardzo dużo w oliwie z oliwek, żeby tak wiedzieć, jaki to jest rodzaj tłuszczów. I też jest sporo kwasów tłuszczowych wielonienasyconych, które są niezbędne dla naszego organizmu, ponieważ my nie jesteśmy w stanie sobie ich samodzielnie wyprodukować. Musimy jakby dostać substrat, z którego organizm sobie już tam kolejne inne wielonienasycone kwasy tłuszczowe jest w stanie wyprodukować. Poza mm, tłuszczami oczywiście znajduje się tam białko, białko roślinne, czyli nie jest to w pełni wartościowe białko, tam brakuje takiego zestawu aminokwasów kompletnego jak w mięsie. To nie jest tak idealnie jak w produktach pochodzenia zwierzęcego. Natomiast jest to też wartościowy składnik naszego, naszego pożywienia i e, oczywiście są węglowodany, są to węglowodany złożone. E, te węglowodany złożone są też wartościowe ze względu na to, że nie powodują szybkiego zwiększenia stężenia glukozy we krwi, tylko jak wszystkie węglowodany złożone są dość długo trawione w przewodzie pokarmowym, dzięki czemu ta glukoza jest dostarczana stopniowo. No i oczywiście mamy jeszcze tam, jak w, w innych produktach roślinnych, witaminy i składniki mineralne. Szczególnie cennym źródłem, orzechy są cennym źródłem witaminy E. Natomiast też ze składników mineralnych, to takie składniki mineralne jak selen, jak magnez, jak wapń, potas. Kwasy tłuszczowe omega trzy, może na początek powiem, dlaczego one są takie cenne dla naszego organizmu. Otóż my nie jesteśmy w stanie ich znowu produkować samodzielnie, jak wielu, wielu wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. I te kwasy omega trzy muszą być dostarczone z produktami spożywczymi.
Akurat w orzechach, w orzechach chociażby w migdałach czy też w orzechach włoskich takie kwasy tłuszczowe omega trzy występują. W tak, one są tak trochę bogatsze niż inne, inne orzechy w te kwasy tłuszczowe. Dostarczenie tych kwasów tłuszczowych omega trzy wpływa korzystnie na układ krążenia, ale okazuje się, że kwasy tłuszczowe omega trzy to nie tylko ochrona układu krążenia przed rozwojem miażdżycy, ale również korzystny wpływ na, na, na funkcjonowanie układu nerwowego. Jak również te kwasy tłuszczowe omega trzy mogą wpływać na zmniejszenie stanu zapalnego w organizmie. Jeżeli chodzi o tą właśnie